Cześć, cześć Kazie i Kaziczki. Na pewno zastanawiacie się, co taka fajna dziewczyna robi na plaży e, z tajemniczą torbą i plastikową miską. Ano przyszłam opowiedzieć Wam, jak się robi jabłecznik, a przy okazji wyjaśnię Wam troszeczkę o rzeczownikach policzalnych i niepoliczalnych. Zapraszam. No więc, aby przygotować jabłecznik, potrzebne nam będą następujące składniki. Mąka, flour, cukier, sugar, margaryna lub masło, butter, tu się nie mieści prawie, coś do spulchnienia ciasta, czyli proszek do pieczenia, baking powder, cynamon, cinnamon, jajka i oczywiście jabłka. Tadam! Jabłecznik. Oczywiście każdy, kto chociaż raz próbował robić ciasto, wie, że nie, nie, to, nie tak to się robi. Ale wszystkie te rzeczy, które tutaj zgromadziłam do zrobienia ciasta, prawie wszystkie, oprócz jabłek i jajek, jajko, ups, jajko, jajka, jabłko, jabłka. Wszystko oprócz tego jest niepoliczalne. Jedynie moje jabłko, jabłka, jajko, jajka to rzeczowniki niepoliczalne, zarówno w języku polskim, jak i angielskim. Czyli an apple, two apples, an egg, two eggs. A co z resztą składników? Przecież nie powiem, że komuś do ciasta potrzebne są dwa cynamony. Nie powiem two cinnamons or two sugars. Ile to jest two sugars? Czy to są dwa kryształy cukru? Czy to są dwie garści cukru? A może dwie torby cukru? Flour. Nie powiem two flowers, three flowers. I tak samo z baking powder. One baking powder, two baking powders, nie. Te wszystkie rzeczy, które mam tutaj w misce, to są rzeczowniki niepoliczalne i żeby się jakoś z nimi ogarnąć i zrobić z nich ciasto, Yy, i, i wiedzieć, jaka jest proporcja. Używam łyżek, ewentualnie szklanek. Nie powiem jedna mąka, dwie mąki, powiem dwie szklanki mąki. Czyli z mąką nie ma czegoś takiego jak two flours. Flour jest zawsze w liczbie pojedynczej, bo wszystkie te rzeczowniki, które są niepoliczalne, zawsze używamy ich w liczbie pojedynczej. Mogę powiedzieć two cups of flour. Ewentualnie two spoons of flour. Ale zauważcie, że nie liczę mąki, tylko liczę łyżki, liczę szklanki. I tak dalej, i tak dalej. Two cinnamons or one cinnamon. Cinnamon? Oczywiście dwie łyżeczki cynamonu. Dwa cynamony? Dwa opakowania cynamonu? Także pamiętajcie, że wszystkie rzeczowniki niepoliczalne, mąka, cukier, cynamon, mleko, ryż, one zawsze występują w formie, w liczbie pojedynczej. Milk is. Flour is. Sugar is expensive. Flour is cheap. Chodź. No chodź tu. No chodź, nie rusz, chodź. Pięknie, chodź tu do mnie, tak. Siad, siad, siad. Śliczny pies, grzeczny pies. Muszę kończyć, ponieważ Diesel się zaczyna już niecierpliwić tym tematem. E, pamiętajcie, rzeczowniki policzalne. Jeżeli jest to jedna rzecz, e, n. W naszym przypadku akurat mamy tutaj jabłka i jajka, które zaczynają się od samogłosek, więc mówię an apple, an egg. Jeżeli mam trzy jabłka, jakiego one są koloru? Każde jest inne. Powiem an apple, an apple, an apple, the red apple. Oboje wiemy, o które jabłko mi chodzi. Czerwone jest tylko jedno. Także pamiętajcie i uważajcie na rzeczowniki niepoliczalne w angielskim. Inne oprócz tego, co mam na jabłecznik, to information, accommodation, transport, advice, work, money. Zwróćcie uwagę, że przy pieniądzach nie mówimy one money, two monies, mówimy one pound, five pounds, ten pounds, a lot of money. I tak dalej, i tak dalej. Myślę, że wam, no mam, mam nadzieję, że film wam, filmik wam się spodobał i troszeczkę wam utknie z tego w pamięci, że nie mówimy two flowers, mówimy two cups of flour, two kilograms of flour. Nigdy w liczbie y, mnogiej. Te rzeczy w liczbie mnogiej tak, bo mogę je policzyć. Życzę wam udanych wypieków i dajcie mi znać, jak wam się spodobał ten filmik. Do usłyszenia. Pa!